No i witajcie. I słuchajcie, zamiast jechać już do, płynąć w sumie do San Pedro, to siedzimy sobie jeszcze w Panajachel. Pan, <laughs> w Panajachel, w Panajachel, zwał jak zwał. Słuchajcie, przed państwową kliniką, powiem wam, nie wygląda to za dobrze, ale niestety odezwały się moje zęby i to, co mówił ten dentysta w Meksyku, wykrakał, kurczę.
Może być prawda.
Zaczęły mnie napierdzielać znowu wczoraj tak zęby, że jadę na środkach przeciwbólowych. Idziemy tu na konsultację, tu i tak nic nie załatwię w Państwowej Służbie Zdrowia, bo chyba jest gorsza nawet niż u nas. Yy, idę na konsultację, jeżeli się okaże, że to jest prawda, to będę musiał szukać jakiegoś prywatnej yy, kliniki, no i kurde, zrobić sobie porządek z tym zębem, bo to nie ma co, bo to już po prostu ból nie przestaje, no cały czas mnie rwie ten ząb, a wczoraj wieczorem to myślałem, że umrę z bólu.
Ale ząb?
Znaczy no nie ząb, ja mówię ząb, ale to po prostu cała strona, cała szczęka mi boli tutaj lewa. No dobra, ma tam jeszcze dwóch pacjentów, idę, zobaczymy. Tu i tak mówię, w, tutaj w państwowej nic się nie da załatwić, ale zobaczymy, jeżeli ona potwierdzi to samo co ten, no to nic. Chyba przedłużymy nasz pobyt w Gwatemali o parę dni, bo jeżeli faktycznie będą mi musieli usuwać ten ząb, no to nie będę mógł jeździć, będę musiał z tydzień gdzieś siedzieć na miejscu.
No jesteśmy przynajmniej w ładnym miejscu.
Ale jesteśmy w ładnym miejscu, więc jakby ten, no to, to tu mogę siedzieć. Lepiej chyba tutaj niż w Guatemala City. No. Jeszcze zobaczymy, co to są za kliniki prywatne, czy to jest chirurgia, czy ktoś się tego podejmie, nie? Także będziemy w kontakcie, będę na bieżąco informował. Już jestem po wizycie. No i babka potwierdziła i faktycznie nawet bacie pokazywała, o co chodzi. O to chodzi, że mam właśnie za dużo zębów ogólnie, ale wyjątkowo mam bardzo dużą ósemkę tutaj na górze z tej strony, która po prostu faktycznie pcha te zęby do siebie i robi się stan zapalny. Babka chciała mi ten, od razu wyrywać tą ósemkę. Mówi, nie ma problemu, to jest rachu ciachu i do domu, kurczę. No, chyba że państwo tam chcecie dla swojej pewności jeszcze zrobić zdjęcie. On mówi, że no tak, tak. No to wysłała nas, tu jest, oni nie mają tutaj e, tego rentgena, więc wysłała mnie tutaj do prywatnej kliniki, żeby zrobić zdjęcie, żeby się upewnić, że tam nie ma jaj z jakimiś korzeniami.
I jeżeli zrobię, to już dzisiaj nie zdążę, ale jutro od ósmej mam przyjść i mam mi to na koszt, na koszt Gwatemali zrobić. Zobaczymy. I powiem wam szczerze, jeszcze w życiu nie miałem wyrywanego zęba. Nigdy. Nigdy. Nawet mleczaki jak coś to same mi wylatywały, albo jak się chwiały, to starą metodą na nitką, na nitkę mama wyrywała. Także no zobaczymy, ten gabinecik to taki był. <laughs>
No nie taki jak w Meksyku ktoś by naszym. A w Meksyku byś się bał.
No, taki podobny jak yy, pamiętam chyba jeszcze w podstawówkach były za moich czasów.
Tak, tak, tak. Moja siostra uciekła przez okno.
Taki jeszcze podobny.
<laughs>
<laughs> Ale co tam rwanie, do rwania nie trzeba mieć urządzeń. Dobre szczypce, trochę siły.
No ja mia, ja, u mnie pani używała dłuta, przepraszam cię bardzo.
Dobre szczypce, tak, dłuto i młotek i dawaj.
I pierdzieliła się godzinę, kochanie, więc...
No dobra, zobaczymy. Idziemy najpierw zrobić zdjęcie.
No
O, to prawdopodobnie to. La Guardia.
Pani
Chyba to.
To chyba tu.
Szukamy, o jest. To jest to? La Guardia, tak.
Chyba tak, no. La Guardia albo gdzie to jeszcze jest?
La Guardia, chyba tu. Dobra. O, tu mają sprzęt już taki ładny. Słuchajcie, wszedłem z trzydziestoma dwoma zębami, wyszedłem z trzydziestoma jednym zębem. Już się chwalę. To moja ósemka. Nie spodziewałem się, że to pójdzie tak szybko. No, robimy. Cena była powiedzmy czterysta, czyli dwieście złotych. Weźmiemy za wszystko rachunki. Słuchajcie, znieczulenie, nie czułem po prostu nic. dziesięć sekund i po ósemce. Najgorsze, nie mogę pić alkoholu przez tydzień. Ale przetrwam. Jak to wyglądało z, z twojej strony?
Spoko. Takie wyrywanie to ja bym chciała mieć, ja pamiętam inaczej wyglądało.
Ja tylko, skrzy-, ja tylko skrzypienie słyszałem po prostu, nic więcej. Także polecam, jak będziecie w Gwatemali, w tym miejscu, to La Guardia. <laughs> A, i prawdopodobnie jeszcze według tego dentysty nie tylko ten jeden ząb sprawiał to, że, że po prostu mnie napierdzielało wszystko, ale może też być dolna ósemka, ponieważ ona też, ona też naci-, jakby kompresuje te zęby, ale niestety z nią jest gorsza sprawa, ponieważ tam jest wymagana już chirurgia bardziej szczękowa i prawdopodobnie yy, po paru dniach, jak tu wrócimy i jeżeli dalej będą mnie boleć te zęby, się okaże, że ją trzeba też usunąć. Ale to już jest grubsza sprawa. Czyli możliwe po prostu, że ten ból był yy, wynikiem właśnie niestety, ale tych dwóch ósemek. No, zobaczymy. Yy, słuchajcie, także postanowiliśmy zostać jeszcze tutaj na tej miejscówce jeden dzień. Nie chcę się z tym, z tym dzisiejszym zębem jeszcze wyrywać gdzieś tam, ale też dlatego, że dowiedzieliśmy się od jakiejś turystki, która też była tutaj u dentysty, że jest tu możliwość, żeby dostać szczepienie w Gwatemali gratis. I turyści też dostają, ale jest jeden warunek. Muszą y, przyjść y, z obywatelem Gwatemali, który y, poręczy. I dogadaliśmy się tutaj właśnie z właścicielem tego hostelu, y, że podejdzie z nami tam do tego szpitala, poręczy za nas i się zarejestrujemy. To by było super. Za darmo się zaszczepić, słuchajcie, zostać tutaj trochę dłużej, no bo wiadomo, druga dawka jest dopiero po trzech tygodniach. Ale wolimy zostać tu dłużej i mieć potem święty spokój z przekraczaniem granic. Bo potem te testy P C R za sto, sto pięćdziesiąt dolarów, no to kłopot. No i tyle.
No na razie jeszcze nie wiem, jak to funkcjonuje.
No i tyle. Na razie, słuchajcie, jeszcze znieczulenie działa, nic mnie nie boli, jeszcze tabletki mam. Zbieramy wszystkie dokumenty, żeby powalczyć potem z ubezpieczycielem. Zobaczymy, jak to wyjdzie.
No ale nie jest tak drogo.
Ale nie jest drogo, słuchajcie. No to już mówiłem, dwieście, dwieście złotych za wyrwanie, za wyrwanie, no wizyta, yy, rentgen i, i wyrwanie ósemki, dwie stówy.
dwieście złotych za ekstrakcję, no. I wyrwanie zęba.
No to mm, dolna, no zobaczymy, jeżeli faktycznie przez te dwa trzy dni będzie mnie to napieprzać dalej, czyli się okaże, że ta, ta dolna jednak też, kurde, robi złą robotę, no to już będzie y, cztery stówy, bo nawet dostaliśmy taki, taką rozpiskę.
A ta dolna będzie drożej, bo to już chirurgia, nie?
Ale dentysta dobry, rachu ciachu.
Także do boju, do boju. Nie poddajemy się. Już słuchajcie, witaliśmy się z gąską. Już paszporty przygotowane. Tutaj pani z dowodem. Gwatemalka. Wszystko ok. A w jakim wy jesteście wieku? Tyle i tyle. A to nie, nie. Po pięćdziesiątce. <laughs> Jest niestety, jeszcze jesteśmy za młodzi. U nich jest teraz pięćdziesiąt sześćdziesiąt lat szczepienia. I niestety...
Nie, teraz jest u nich sześćdziesiąt wyżej, a pięćdziesiąt będzie za jakieś piętnaście dni, dlatego on mówi, że musimy poczekać.
Aha, dobra.
A jak jesteśmy czterdzieści, to miesiąc co najmniej.
Teraz jest sześćdziesiąt, no. Dobra, nie, to myśmy musieli długo poczekać, niestety. Yy, ale słuchajcie, jest taka możliwość, gdybyśmy byli w widełkach tu wiekowych, to jako turyści spokojnie za darmo możemy się zaszczepić. No ale niestety
I pan powiedział, że w każdym kraju Ameryki Centralnej tak można, więc trzeba po prostu zapytać, nie?
nie teraz. No, ale może, może w innym kraju, jak zmienimy, ponoć nie ma właśnie problemu, że, żeby zaszczepić, zaszczepić się jako turysta. Na razie ząb ok. Nic mi nie boli, pewnie jeszcze, ale łykam już jakieś tabletki, muszę brać co sześć godzin, sześć osiem godzin. Nie wiem, czy to jest przeciwbólowe, czy to jakieś przeciwzapalne. Nie mam pojęcia.
Może jedno i drugie.
Dobra, a my jedziemy sobie gdzieś tam. Muszę teraz odpoczywać, nie?
Myślę, że myślę, że zakrzepowe, kochanie, to są, wiesz?
Albo a, a może zakrzepowe, no.
Żeby ci się to zrosło, nie?
Yy, idziemy sobie gdzieś do cienia. Nie mogę pikantnych rzeczy, nie mogę kwaśnych rzeczy, alkoholu, papierosów. Jak żyć? Jak żyć, panie prezesie? Ale co, damy radę. Także słuchajcie, no co nam zostało dzisiaj? Dzisiaj nam zostało po prostu siedzieć sobie w cieniu, podziwiać widoki i pić jakieś, pić jakieś piwo. Piwo, Boże, już. Jak nie można, to się chce. Pić wodę jak jakiś zwierz. I tyle. Zadzwoniliśmy do naszego hoteliku, który zarezerwowaliśmy z, z dzisiaj na dwie noce tam, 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 tam w San Pedro i przełożyliśmy. Nie było problemu na jutro. Także luzik. Dzisiaj sobie odpoczywamy. Może sklecę jakiś film, no bo wczoraj po prostu z bólu myślałem, że zejdę, także nie było mowy o...
Spałeś od siedemnastej.
O, o... Ja nie spałem, po prostu leżałem i cierpiałem. Potem zasnąłem dopiero. Już po nie wiem ilu tabletkach, po trzech chyba. Po trzech tabletkach, trzech ibupromach. Jezu, naprawdę, oby, oby to była ta ósemka.
Zaoszczędziliśmy na jedzeniu.
Oby, oby. I będę normalnie najszczęśliwszym człowiekiem na świecie.
Ból zęba to jest po prostu chyba najgorsze, co może być w życiu.
Ja mówię, nie jeżą.
<laughs> Na pewno są gorsze rzeczy, ale kurwa. Oj, nie chciałbym przeżyć drugiej takiej nocy jak wczoraj. Jasny gwint.
No to co wczoraj było najgorzej?
Ale na... O Jezu, tak to jeszcze mnie w życiu... Myślałem, że mnie poprzednim razem ten jak ząb bolał. Znaczy, na nie ząb, tylko cała ta strona. Że to był najgorszy ból, nie. Wczoraj to było jeszcze gorzej. No. Ale jakie szczęście, jak nic nie boli. Ale zobaczymy, zobaczymy. Żeby to nie było to, że to jeszcze ta druga robi. I będę musiał jeszcze drugą wyrywać. Bo to już nie będą, bo to już nie będą przelewki, to już jest jakaś chirurgia szczękowa.
No bo...
A dobra, bądźmy dobrej myśli. Na razie podziwiajmy, podziwiajmy widoki. O, zobaczcie jaki połów. Piękne ryby. Śliczne. Ale byki. To takie karpiowate chyba. No. No. No słuchaj, po taki, posłuchajcie, po takim zabiegu chyba zasłużyłem na dobre jedzonko. No, Beata też ma kawał kotleciora. O. A y, to jest to, co jedliśmy w Antigua, Gwatemala i właśnie podawane mięso w takich garnkach z takim gęstym, to nieraz nie jest zupa, tylko taki sos, tak, taki gulasz, to jest właśnie takie regionalne y, danie z Gwatemali. Także co? Ale przydałoby się do tego piwko, a tu figa z makiem. Woda. <laughs> Jakoś wytrzymam chyba ten tydzień. O, zobaczcie, jaką imprezę po drodze spotkaliśmy. O co tu chodzi? Z jakiej to okazji? Może zapytaj się pan, co to jest. Jakbym wiedział, jak po hiszpańsku jest, to bym się na pewno zapytał. <laughs> Hola.
Wow. <laughs> O, sorry. Słuchajcie, to jest impreza y, z okazji Bożego Ciała. My nawet nie, nie zajarzyliśmy, że jest przecież Boże Ciało.
No, solo para Pacheco.
A tu tak wygląda, tak się obchodzi. <laughs>
No, vamos por cuatro horas. Mañana por la mañana. ¿Y a cuándo se empie- empieza eh, la celebración mañana?
En pocas palabras,
A la una de la tarde.
él es el patrón.
Ahorita salimos aquí en una media hora, nos vamos a la iglesia.
Pero, por favor.
E, Przez cały tydzień będą świętować, to jest związane z Bożym Ciałem e, i za jakąś godzinę będą szli do kościoła, będzie procesja. A jutro będzie najważniejsza część tej celebracji, ale zaczyna się o pierwszej. I tylko tutaj w Panajachel, w innych wioskach nie ma.
A, no to szkoda. Nie skojarzyliśmy, kurczę, nie? Że, że, że jest Boże Ciało, no i takie...
A teraz czwartek jest, nie?
Może zrobić zdjęcie.
Już impreza się skończyła, słuchajcie, zaraz zacznie się procesja.
Aquí van a bailar unos quince minutos más.
Słuchajcie, jak pech to pech. No i widzicie? Widzicie to? Ja akurat nie mogę pić alkoholu. <laughs> Do zdrówko.
Ok, salud. Todo, adentro, todo, todo. Ajá, ya hay nuevos comprados.
O!
Un poquito de mineral. Mineral.
Słuchajcie. Jak pech to pech. Kuźwa. <laughs> Powiedz, że mam pecha.
No, no más, no más COVID.
No más COVID, gracias.
No, ok.
Ok.
Vamos a salir ya en quince minutos hacia la iglesia. ¿Okay? Okay. Y mañana van a estar acá.
No, no, mañana nosotros tenemos que ir a una
Más bonito mañana. Mañana es.
No i tak, kiedy leją gorzałe, to Jacek nie może. Normalne. Już zaczyna się pomału procesja. Tylko żeby oni się nie ten, nie przewrócili niosąc te figury, bo już tam niektórzy są nieźle wcięci. Procesja ruszyła, słuchajcie.
Przyrodnicza misiu.
Już wiemy skąd te hałasy, nie? Od paru dni.
Mm. A idźmy zobaczyć.
Bo tam idzie z muzyką, a tu idzie już tak poważnie.
To już idzie, wiesz, Jezus Chrystus.
O, niektórzy są już porobieni nieźle. <laughs> Tu procesja zatrzymała się przed jedną ze stacji. A stacja nazywa się Hamburguesa Gigante. Przerwa.
Przerwa na ten.
Niektórzy są spragnieni, słuchajcie. Wpadają do sklepu. Hola, hola. <laughs> Ciężkie?
To słuchajcie, jak coś, to my już procesję mamy odbębnioną, także chyba jesteśmy pierwsi. <laughs> Ładnie. E, dowiedzieliśmy się, że to jest dopiero przedsmak, ponieważ jutro będą...
No jutro jest Boże Ciało, no.
Jutro jest yy, dokładnie w Boże Ciało będą największe tutaj jakby procesje. Jutro będą w strojach regionalnych yy, Indian, Indian yy, o, politycznie poprawnie czy niepolitycznie, ale mówię Indian, nie wiem jak mam powiedzieć inaczej, Indian yy, Bak, Kakchikel.
W strojach regionalnych Kakcikel. Kakcikel. Kakcikel.
Ale niestety jutro nas nie będzie, bo jutro jedziemy do San Pedro. I trochę szkoda, jakbyśmy wiedzieli, byśmy, byśmy może przełożyli o dwa dni. A tak już chyba głupio dzwonić, znowu przekładać.
Nie musimy przekładać, możemy pojechać później po prostu.
O. Dobra.
Żeby z czystej ciekawości zobaczyć.
Yy, nie wiem, nie wiem ile nagrałem filmu, czy to już będzie koniec. Jak coś, to się yy, żegnam. No dzisiaj dzień pełen wrażeń, słuchajcie. Dzisiaj strata zęba, yy, procesja. No, fajnie. Także żegnamy się. Do zobaczenia. Na razie.